Jak wygląda raj? Właśnie tak.
Just one more tear to cry, one teardrop from my eye. You better save it for the middle of the night when things aren't black and white. And the troubadour.
Jestem już na sali. Jestem naprawdę spoko panią i trochę się stresuję. Miałam już pobieraną krew, badali mi serce i um, no jest ten stresik trochę. Jak wszystko dobrze pójdzie, to jutro będzie operacja. Dobra, będę nagrywać, kiedy pani nie będzie obok, bo to jest troszeczkę <laughs> niekomfortowe nagrywać, kiedy ktoś cię obserwuje. W sensie tutaj leży obok mnie. Bardzo fajna pani, bardzo fajna. Więc e, poszła teraz na badanie, więc zostałam na chwilkę sama. Wzięłam sobie książkę. Matko. Więc w sensie wzięłam dwie, ale na pewno tę chcę zacząć i skończyć. Na pewno zrobię pogadankę o tym, dlaczego jestem w szpitalu i jeśli nie wiecie, to już Wam mówię, mam potworniaka na jajniku. Jest to niezłośliwy nowotwór jajnika. I jutro, dzisiaj jest wtorek, jutro w środę mam operację wyłuszczenia go. Także trzymajcie kciuki, bo
Remember twenty-four.
jest dwudziesta. Jest dwudziesta, oglądam hotel i stres. Cholera. Dobra, jestem już po założeniu cewnika. Bardzo dziwne uczucie, w sensie zakładanie samo w sobie nie bolało, było to nieprzyjemne, ale to nie bolało. A natomiast teraz się czuję tak, jakbym miała zaraz zesikać się na łóżko. Przedziwne uczucie, takie <laughs> mega dziwne. W ciągu godziny mnie wezmą na salę i tego chyba się boję najbardziej. Już.
Nie wiem, czy warto to pamiętać, będzie śmiesznie jak nie. Skip. Żyję. Jest drugi dzień. Po operacji żyję. Pierwszego już zaczęłam chodzić. Mamy śniadanie. Ale nie wiem, czy będę w stanie coś przełknąć. Trochę się boję. Zobaczymy. To już dzisiaj. To już dzisiaj. O matko, jak ja się cieszę.
I was in it. I waved goodbye to the end of beginning.
W domku rozprosiła boi, że zrobi mi krzywdę, biedny. Bo ja sobie tu leżę, a on... Wołam go, a on nie chce. Hejka, witam was dwa dni, dwa dni, chyba dwa dni, dwa albo trzy dni po wyjściu ze szpitala. I ogólnie pierwszy dzień był spoko, w sensie wiadomo, no jest ten ból, ale, ale jest znośne. Tak samo było kiedy? Wczoraj. Co ja tu mam? Tak samo było wczoraj, też było w miarę dobrze. Dałam radę umyć włosy dwa razy. Ostatni raz myłam w poniedziałek tydzień temu i teraz umyłam wczoraj. Nie wiem, czy to był ogólnie dobry pomysł, bo po tym jak wyszłam z prysznica, troszeczkę zrobiło mi się słabo i dochodziłam do siebie przez prawie godzinę. Nie żałuję, bo kurczę, powiem wam, że były one już tak tłuste, że się nie dało wytrzymać. Więc um, tak, a dzisiaj o szóstej rano się przebudziłam na siku i szczerze tak mnie wszystko boli, że ja chyba się poryczę. W sensie nie rana. Ra- z rana jest okej, znaczy no ciągnie troszeczkę boli, mm, ale wnętrzności, wszyscy, macica, jajniki, wszystko mnie boli, bo za tydzień, za pięć dni mam dostać okres.
I ja zawsze mam bóle duże, ale teraz, teraz te bóle, które ja mam, to jest cholernie nie do opisania. Zwłaszcza, że przy ruchu, przy ruchu to ja się nie ruszam nawet. Ja się nawet nie ruszam. Osoby z, z policystycznymi jajnikami i z endometriozą będą wiedziały, co to za ból. O, jeszcze po operacji, szczerze, dramat.